Oddaliśmy piłkę Płoczanom, teraz jednak świetnie Łaski i będzie Kowalski, będzie Kowalski w polu karnym, Kowalski odbija piłkę, Gradecki. Jest Dawo, Dawo przed pole karne, tam jest Cielemęcki, Cielemęcki strzela! Uff, teraz rusza kontra Jagiellonii. Jest jeszcze Wojciech Łaski, strzela! Bardzo dobre uderzenie naszego skrzydłowego. cztery cztery dwa, chociaż mam wrażenie, że tutaj było cztery dwa trzy jeden. No i teraz domagają się rzutu karnego zawodnicy Jagiellonii, bo tam padł Paweł Olszewski w starciu z Drapińskim, ale arbiter pozostaje niewzruszony. Jest jeszcze Wojciech Łaski. Łaski gol! Ależ uderzenie Wojtka Łaskiego! Już gra wznowiona. Jest Olszewski, centruje w pole karne Paweł Olszewski. Tam dobry był strzał Wojtka Łaskiego po tym dośrodkowaniu. A zatem w tej chwili za, będzie groźnie Lewandowski w pojedynku z naszą defensywą. Zagranie do Cielemęckiego. Cielemęcki i niestety wyrównanie. Bardzo ładny gol Radosława Cielemęckiego. I tak też nasi zawodnicy robią. Teraz Łaski, Łaski strzela Łaski! Dominika Furmana. I piłka. Oj, proszę Państwa, niestety tracimy gola, ale przepiękne trafienie. Bardzo ładne trafienie. Za chwilę zobaczymy, czy wejdzie w miejsce Andrzeja Trubechy. Tymczasem jeszcze będzie groźna sytuacja. Strzela Walczak! I niestety przegrywamy jeden trzy. Bartek Wdowik ma na plecach Szwocha, ale utrzymuje się przy piłce Bartek Wdowik, ale jest sam. Dopiero teraz pojawił mu się w sukurs Mateusz Kowalski. Kowalski do Wojdakowskiego. Wojdakowski, no trochę jakby Jaga ruszyła teraz do przodu. Czy jeszcze powalczy o tą bramkę kontaktową? Brawo! Bramka! Nie ma bramki! Wydawało się, że Mateusz Kowalski doprowadzi, strzeli tego gola kontaktowego. Kapładi do Lesniaka. No i koniec meczu, a zatem skończy się trzeci sparing Jagiellonii tutaj w Belek. Jagiellonia przegrywa jeden do trzech. Przypomnijmy, że żółto-czerwoni objęli prowadzenie po bramce Wojciecha Łaskiego. Jeżeli chodzi o spotkanie, miało ono dwa oblicza. Pierwsza połowa, w której Jagiellonia kilka razy zdołała się odgryźć drużynie z Płocka i stworzyła sobie kilka naprawdę niezłych sytuacji. W drugiej połowie wyglądało to już, co tu dużo mówić, dużo gorzej, kiedy tak naprawdę poza jedną sytuacją, kiedy Damian Wojdakowski podawał Mateuszowi Kowalskiemu, w zasadzie testowany w bramce Płocka Burkowski, no, nie narzekał na nadmiar pracy.
Zgadza się. W pierwszej połowie mieliśmy kilka możliwości do strzelenia bramki, a, a druga połowa to, to rzeczywiście ten moment, który, w którym zespół z Płocka tą inicjatywę przejął w zupełności, a my z kolei byliśmy zbyt statyczni, jeśli chodzi o atak pozycyjny.
Przez to, przez to tak naprawdę byliśmy przewidywalni i, i tych sytuacji nie mogliśmy sobie wykreować. Na pewno kolejny, kolejny ciekawy wniosek, jeśli chodzi o, o przygotowania. Na szczęście, na szczęście dzisiejszy mecz bez, bez urazów. Nene, Nene zszedł z boiska i, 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 i Wojtek Łaski, bo, bo uznałem, że oni, ci zawodnicy są po kontuzjach i, i ten wymiar czasowy im wystarczy. No ale na pewno spory bagaż wniosków co do tego spotkania.
W trakcie transmisji zwróciłem uwagę na to, że Jagiellonia kończyła mecz w bardzo młodym składzie, bo plac gry opuścili chociażby Nene, Łaski, Trubeha, a w ich miejsce pojawili się Wojdakowski, Piekutowski czy Hikaru Matsui. Jak trener oceni występ młodzieży, która w zasadzie, no tak żartując, w trzech czwartych w końcówce meczu mogłaby śmiało wystąpić w C L J U osiemnaście.
No rzeczywiście to jest nasze zaplecze, zawodnicy z potencjałem, ale też widać, że jeszcze troszeczkę pracy przed nimi, aby, aby móc rywalizować na tym poziomie, bo nie ukrywam, to tło było dla nas ważne, czyli zespół z Płocka, który, dzisiejszym, który w dzisiejszym spotkaniu wystawił kilku ekstraklasowych zawodników, no i to, to, był, to było tło, które miało na, nam na celu pokazać właśnie, jakie elementy należy do, poprawić wśród tych przede wszystkim zawodników, którzy do nas dołączyli, jak, jak, jaka dzieli nas jeszcze przestrzeń między, między rywalizacją w, na poziomie ekstraklasy, a chociażby na poziomie C L J.
Trenerze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.